dwadzieścia faktów o wierzeniach starożytnych Słowian. Słowianie nie mieli jednej świętej księgi. Cała wiedza była przekazywana ustnie z pokolenia na pokolenie.
Wierzyli w wielu bogów, a religia była silnie związana z naturą.
Najwyższym bóstwem u wschodnich Słowian był Perun, bóg piorunów i wojny.
Jego największym rywalem był
Weles, bóg podziemi, magii i bydła. Bogowie byli często przedstawiani w postaci wielkich drewnianych posągów zwanych świętowidami. Świętowid ze Zbrucza to najsłynniejszy zachowany posąg. Ma cztery twarze i symbolizuje cztery strony świata. Wierzono, że drzewa mają duszę, szczególnie święte były dęby i lipy. Źródła, rzeki i jeziora uznawano za miejsca mocy, w których mieszkały duchy. Słowianie składali ofiary ze zwierząt, a czasem także dary w postaci jedzenia i napojów.
Ważną rolę odgrywali żercy,
kapłani i przewodnicy duchowi. Każde gospodarstwo miało swojego opiekuńczego ducha domowego, domowika. Na polach wierzono w opiekę Żywii, bogini życia i urodzaju. Bogini nocy i księżyca była nazywana Mokosz, opiekunka kobiet i przędzenia. Wierzono w liczne demony i zjawy, utopce, strzygi, rusałki czy południce. Obrzędy były mocno związane z cyklem przyrody, przesileniem letnim i zimowym, równonocą wiosenną i jesienną. Podczas nocy Kupały rozpalano ogromne ogniska i puszczano wianki na wodę. Częstą praktyką były wróżby z ognia, wody czy losów rzuconych patyków. Zmarłych chowano z przedmiotami codziennego użytku, wierząc, że będą potrzebne w zaświatach. Część archeologów uważa, że ofiary z ludzi zdarzały się wyjątkowo, ale nie były regułą. Po przyjęciu chrześcijaństwa wiele dawnych zwyczajów przetrwało jako element folkloru, na przykład topienie Marzanny czy obchodzenie sobótek. To było dwadzieścia faktów o wierzeniach starożytnych Słowian. Zostaw subskrypcję, jeśli chcesz więcej ciekawostek.